Witajcie, przed nami kolejny trójkolorowy vlog po meczu z Legią. Nastroje po zdobyczy punktowej najlepsze nie są, ale wydaje się, że gra, którą widzieliśmy, powoduje, że ta nadzieja na dobry rezultat i poprawę wyniku jest, więc o tym dzisiaj, no i oczywiście o meczu z Arką Gdynia, który przed nami. Także rozpoczynając z tym spotkaniem z Legią Warszawa, no Legia wepchnęła nam bramkę kolanem po rzucie rożnym. Można powiedzieć, że to był przypadek, ale patrząc gdzieś tam na to, jak nabiegają na piłkę zawodnicy Legii, no to przypadkiem jest to, że strzelony był kolanem, ale jeżeli my pomagamy temu szczęściu odpowiednio pracując na rezultat, to potem właśnie takie bramki w taki sposób się zdobywa, więc tutaj na pewno chapeau bas przed drużyną z Warszawy, bo bramka bardzo ładna, bardzo dobrze rozegrany ten rzut rożny i zrealizowany ten nabieg, nie byliśmy w stanie tego obronić. Później mecz wydaje się dość wyrównany. Wydaje się, że Gieksa walczyła, że Gieksa goniła. Tych sytuacji trochę brakowało. Czasem zawodnicy się podpalają za wcześnie i nie dogrywają w odpowiedni sposób piłki do kolegów do przodu. Na przykład akcja Łukasiaka jeszcze w pierwszej połowie, gdzie prosiło się, żeby po ziemi prosto podać do przodu i tam będziemy mieli przewagę. Ostatecznie tak się nie stało, no i nie mamy potem nawet sytuacji bramkowej, ale w tej drugiej połowie Gieksa zagrała. Gieksa zagrała mocno, Gieksa zagrała agresywnie i Gieksa bramkę zdobyła po naprawdę pięknej akcji. Rozpoczął ją podaniem Alan Czerwiński na prawym skrzydle. Wasielewski popatrzył, wrzucił na nabiegającego Nowaka. Nie trzeba wcale zagrywać zawsze wzdłuż. Wyłożył piłkę tak naprawdę na środek pola karnego, będąc już blisko końcowej linii, a Nowak tylko dołożył stopę i jest coraz bliżej tych siedmiu czy dziesięciu bramek w tym sezonie. No ma już je trzy, idzie jak burza, więc trzymajmy kciuki, że te dziesięć strzeli. No i Gieksa się cieszyła. Gieksa zaczęła gonić jeszcze za trzema punktami, jeden tylko nie był wystarczający, ale tutaj właśnie to, co, co mi się też rzuciło w oczy. Legia świetnie wykorzystała element faulu, trzy razy zatrzymując nasze rozpędzające się, naszą rozpędzającą się drużynę, a tu za plecami przyszedł mój nowy kolega. I, i tutaj zatrzymali ten nasz rozpęd, po czym no niestety jeszcze w ostatniej akcji meczu, gdzie my już trochę też przegraliśmy na czas, bo straciliśmy nieco impetu, no i nawet Kudła tam dostał za grę na czas żółtą kartkę. I dośrodkowanie. Dośrodkowanie z prawej strony, nie przecina je żaden z zawodników. No i Uderza głową Jędrzejczyk, który wydawało się, że już nie powinien być na boisku, bo tych fauli naprawdę w tym meczu zaliczył dużo. Była też sytuacja z Pangowem, który nie, nie ogarnął zatrzymania Nowaka i tam też kusiło się o drugą żółtą kartkę. No ale jej nie było, więc tutaj też nie ma co drążyć. Tak jak to mówią zawodnicy, trener, piłka oddaje, raz jest tak, raz jest inaczej. Miejmy nadzieję, że nam odda też tę sytuację. Jędrzejczyk uderza łokciem też Czerwińskiego w twarz, ale wygrywa pozycję. Tam było dwóch zawodników Legii na samego Czerwińskiego, on miał bardzo trudne zadanie. No i niestety trafia Legia na tą, na tą bramkę dwa do jednego. Potem już poszli wszyscy do przodu i jeszcze wpadła trzecia bramka, ale tego to już bym tutaj no nie winił zawodników za to, że no wiedzą, że, że tak naprawdę no trzeba strzelić gola, żeby tutaj być, chociaż mieć ten remis, więc poszli wszyscy do przodu, no i zostaliśmy brutalnie skontrowani w krótkim okresie czasu, więc te trzecie bramki to już bym tutaj tak gruntownie nie analizował i nikogo za nią nie karcił, no bo przecież też jak się puszcza bramkarza do przodu, no to po to, żeby strzelić bramkę, no ale bierze się pod uwagę, że się może stracić kolejną, tylko że to dalej jest zero punktów i nie ma to żadnego znaczenia. Patrząc na zadziorność naszych zawodników, na agresję, na ambicje, na charakter, miejmy nadzieję, że ten poziom zostanie utrzymany w meczu z Arką Gdynia i wtedy jestem jakoś tak spokojny o, o rezultat. Wydaje mi się, że jeżeli zagramy na maksymalnej agresji, to pokonamy po prostu Arkę Gdynia i tym bardziej, że grając u siebie. Kupujcie bilety, bo jeszcze trochę biletów jest. Kibice z Gdyni również będą. Mecz o idealnej porze, sobota siedemnasta trzydzieści. Arka no, prezentuje się w tym sezonie całkiem nieźle. Zainteresowanie też tam wzrosło, coraz więcej kibiców na, na stadionie w Gdyni. Także szykuje się naprawdę bardzo dobre widowisko i miejmy nadzieję też, że te informacje o wzmocnieniach G K S-u Katowice w ostatnich dniach też zadziałają pozytywnie na zespół, bo tam no, holenderski nabytek nowy, który, jak to już niektórzy pisali, ma udar w nodze, to chyba tego nam ostatnio brakowało, takich właśnie precyzyjnych strzałów z daleka, między innymi takich, jak, którymi Adrian Błąd dał nam awans, którymi Adrian Błąd wpakował też Cracovii, co było później w reklamach i Ekstraklasy i Superbetu. Także no, na pewno przyda się taki zawodnik. Miejmy nadzieję, że wniesie dużo dobrego do, do drużyny. No i trzymajmy w takim razie kciuki, dopingujmy drużynę w meczu z Arką Gdynia, bo tutaj te trzy punkty będą bardzo ważne. Na tym etapie jesteśmy niestety pod kreską, jesteśmy na czerwonych pozycjach, ale to jest dopiero początek sezonu, więc nie zwieszajmy głów, tylko cała Gieksa razem, wspierajmy zawodników i oni dają z siebie wszystko, bo to widać, że dają z siebie wszystko. Punktów na razie z tego nie ma, jest tylko jeden, ale, ale bądźmy dobrej myśli, bądźmy z nimi, czekaliśmy długo na tą ekstraklasę, mamy ją i, i po prostu zróbmy wszystko, żeby tutaj nie zadomowić się w dole, nie załamywać się i nie samemu nie nakręcać się negatywnie na to, co się wydarzy, wydarza. Wydaje się, że no też mamy swoje ograniczenia finansowe, budżetowe, jak sobie to ktoś weźmie, analizuje, to potem nie dziwić, nie można się dziwić, że niektórzy stawiają nas w roli spadkowicza, ale mając też doświadczenie tego, jak pracuje sztab szkoleniowy na czele z Rafałem Górakiem, bądźmy po prostu spokojni, zaufajmy, że na boisku to, co ma być, będzie na przestrzeni całego sezonu i po prostu dopingujmy G K S Katowice, bo chłopaki po prostu tego też potrzebują. To tyle w tym vlogu. Na pewno fajne koszulki na Legii, te wyjazdowe. Myślę, że każdy powinien sobie dorzucić, a dzisiaj jeszcze prezentacje miały koszulki hokejowe, też ciekawe, też fajne, też coś nowego, coś świeżego, także fajny czas ostatnio za nami. No i tyle dzisiaj na tym vlogu. Do zobaczenia, mam nadzieję już, że na pewno w lepszym nastroju niż dzisiaj za tydzień.